Witam Państwa w imieniu Telewizji Zabrze. Zobaczmy, co wydarzyło się w Zabrzu.
Jak wygląda zawód dziennikarza w praktyce? O tym mogli przekonać się uczestnicy półkolonii Lata z Teatrem, którzy odwiedzili naszą redakcję. Na ulicach naszego miasta można było spotkać grupę młodych ludzi, którzy spróbowali swoich sił jako prawdziwi reporterzy.
Podczas tych warsztatów chodziliśmy po parku i mieście i robiliśmy sondy z różnymi osobami.
Jak Ci się podobało przeprowadzenie takich sond?
Bardzo fajnie, bo lubię rozmawiać z ludźmi, lubię tam przeprowadzać z nimi jakieś rozmowy, dialogi, więc dla mnie było bardzo fajnie, podobało się.
Na początku było trudno się przełamać, podchodzić do ludzi, ale później było fajnie i no, śmialiśmy się i było zabawnie i fajnie.
A dlaczego zdecydowałeś się na taką formę wakacji?
Byłem tu ostatnio, 2 lata temu, no i podobało mi się i tak fajnie tu jest, miło.
Podobało mi się. Zrobiłbym to jeszcze raz, bo teraz wiem, jak to się robi. Byłoby pewnie troszkę lepiej. Byłem już w dwóch edycjach. Spodobało mi się. Byłem na grupie aktorskiej. Ciekawie było. W tym roku chciałem spróbować czegoś innego, więc poszłem na dziennikarstwo.
Miałem okazję poznać jakby drugą stronę kamery, jak to wygląda przeprowadzanie wywiadów z kimś, z ludźmi, ogólnie mieszkańcami Zabrza. Podobało mi się bardzo, bo miałem okazję zobaczyć pracę właśnie TVZ, Telewizja Zabrze. To było super przeżycie. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogłem tu być.
Było to bardzo ciekawe doświadczenie, ponieważ na co dzień mamy okazji łapać ludzi, przełamywać swoje bariery, żeby podchodzić, rozmawiać z ludźmi, no i poznać właśnie czyjś zawód, tak, od drugiej strony tylko opowiadania.
Czy taka forma spędzania wakacji jest ciekawa?
W formie warsztatów? Myślę, że tak. Myślę, że jest to coś zdecydowanie lepszego niż siedzenie w swoim pokoju, oglądanie seriali i produktywne na pewno. Ja lubię produktywnie spędzać czas, a jest to produktywne, można się czegoś nowego nauczyć. Także tak, ciekawe.
Było bardzo fajnie. Mogłam poznać, jak się pracuje od kuchni właśnie dziennikarze i operatorzy kamer.
Czy to fajny sposób na spędzanie wakacji?
Tak, bo zamiast siedzieć w domu, można zobaczyć pracę dorosłych osób i spróbować samemu.
No i jak ci się przeprowadzało wywiady?
Bardzo miło było.
A jak oceniasz pracę dziennikarza i operatora kamery?
No, bardzo dużo zrobili i pozytywnie oceniam.
Ale taka ciężka praca, jak myślisz?
Tak, ciężka, no bo trzeba się przełamywać, żeby podejść do kogoś. Dla niektórych to jest ciężkie, ale myślę, że potem jak już się tak dużo przeprowadza takich sond, to już łatwiej jest.
I czy zdecydowałabyś się kolejny raz wziąć udział właśnie w takich warsztatach wakacyjnych?
Tak, na pewno bym się zdecydowała.
Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.
Będzie głośno. Takie hasło przyświeca czwartej edycji Carnall Festival. Tego lata na scenie usłyszymy różne gatunki i style muzyczne, a to wszystko w wyjątkowej, industrialnej przestrzeni Sztolni Królowej Luizy. Pierwszy koncert już 7 lipca, a na scenie wystąpią Daria ze Śląska oraz Natalia Szroeder.
Zapraszamy na czwartą edycję Carnall Festiwalu do strefy Carnall Sztolni Królowa Luiza. Zaczynamy już 7 lipca koncertami Darii ze Śląska i Natalii Szroeder. 21 lipca za to koncert OSTR-a i Fisz Emade Tworzywo. Za to w sierpniu, 4 sierpnia, Patrycja Markowska i Oskar Cyms. Kończymy 25 sierpnia koncertami Young Igiego, O co chodzi i Darii Zawiałow. Na naszych gości, którzy przyjdą się pobawić, czeka strefa gastronomiczna, można będzie dobrze zjeść. W soboty DJ-skie sety, potańcówka, klimatyczne rytmy do lat 80., ale też coś pewnie nowszego. Dla każdego coś się znajdzie. Podczas tegorocznej edycji łączymy style, łączymy gatunki, łączymy możliwości tak, żeby każdy coś dla siebie mógł tutaj znaleźć.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego weekendu.